Szanowni Państwo, bardzo mi miło wszystkich powitać. Jesteśmy dzisiaj w bardzo wyjątkowych okolicznościach, ponieważ, jak widzicie, są z nami dwie tłumaczki. Tłumaczka Diana, która będzie tłumaczyła w polskim języku migowym, oraz tłumaczka Olena, która tłumaczy w ukraińskim języku migowym. Ten webinar, zgodnie z naszym planem, dotyczy tej informacji o usłudze, którą dwie firmy, Migam oraz Grupa Kapitałowa Arteria, realizują dla Narodowego Funduszu Zdrowia. Ale te rzeczy, o których będziemy do Was mówili, będą dotyczyły dużo szerszego kontekstu w ogóle uruchamiania infolinii, w tym infolinii całodobowych dla osób, które tego potrzebują w różnych obszarach, w tym dla osób niesłyszących i właśnie także infolinii, które dotyczą obsługi w różnych językach. Dominiku, bardzo serdecznie dziękuję, że przyjąłeś moje zaproszenie do tego cyklu webinarów, podczas którego co tydzień w środy lub w czwartki o godzinie dwunastej mówimy o dostępności. Jesteśmy w takich okolicznościach, że trudno jest nie odnieść się do tego wszystkiego, co dzieje się na Ukrainie, do wojny, do agresji, którą Rosja względem Ukraina, Ukrainy się dopuściła. Natomiast zgodnie z naszym planem na pewno chcemy i powinniśmy powiedzieć o tym, w jaki sposób to, co wspólnie realizujemy, między innymi dla Narodowego Funduszu Zdrowia, może posłużyć zarówno głuchym Polakom, jak i także głuchym Ukraińcom.
I też słyszącym, słyszącym Polakom i słyszącym Ukraińcom. Więc jeśli możesz, to bardzo proszę, powiedz trochę na temat tej naszej wspólnej działalności. Jednocześnie zaznaczam, że jesteśmy na żywo na trzech platformach, na Facebooku, LinkedInie, YouTubie. Możecie Państwo pisać do nas i te komentarze będziemy mogli wyświetlić i odpowiedzieć na pytania. Będę wdzięczny, jeśli ktoś też napisze, że nas dobrze słychać i widać. Więc Dominiku, jeszcze raz witam Cię i jeśli mógłbyś właśnie rozpocząć trochę od takiego wprowadzenia, trochę co my razem robimy, co robią nasze firmy.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dziękuję, Paweł, za zaproszenie i tak jak wspominałeś, my tydzień temu nawiązaliśmy kontakt w sprawie tego spotkania i to była zupełnie inna rzeczywistość, w której funkcjonowaliśmy, a w innej rzeczywistości funkcjonujemy od ubiegłego tygodnia. Wszyscy liczymy na to, że ten konflikt szybko się zakończy i będziemy mogli funkcjonować w takich dotychczasowych warunkach, które mieliśmy, czyli względnego pokoju i spokoju, bo ostatnie też dwa lata w związku z pandemią kowida wszystkich nas dość mocno doświadczyły. Więc no, ten rok zaczyna się trudno, ale mam nadzieję, że, że jestem optymistą i mam nadzieję, że trzymam kciuki bardzo mocno za, to, za Ukraińców, za to, co się dzieje na Ukrainie i liczę na to, że, że swoją postawą, tym bohaterstwem pokonają przeciwnika i Zachód bardzo mocno będzie ich przy tym wspierał. Natomiast wracając do tematu naszego spotkania, to jest nie pierwsza usługa, którą wspólnie z Migam realizujemy. Wcześniej również realizowaliśmy wspólnie usługę te telefonicznej teleplatformy pierwszego kontaktu dla N F Z u. W ramach tej usługi udzielaliśmy świadczeń medycznych przez telefon i również za pośrednictwem wideoczata przy wsparciu tłumacza języka migowego. Obecnie od stycznia świadczymy usługę telefonicznej informacji pacjenta. Usługa ta przede wszystkim polega na tym, że udzielamy podstawowych informacji o przysługujących świadczeniach, o tym, gdzie takiej pomocy medycznej i w jakim zakresie dany pacjent może uzyskać. Infolinia obsługuje głosowo cztery języki. Jest to język polski, ukraiński,
Dominika zawiesiło, ale jest to język polski, ukraiński i zaraz się dowiemy też, jakie pozostałe. Natomiast to, o czym Dominik też zaczął mówić i co ja mogę w tej chwili Państwu też potwierdzić, usługa telefonicznej informacji pacjenta, czyli ta usługa, którą realizujemy wspólnie, służy do tego, żeby dowiedzieć się o tym, jakie świadczenia i gdzie można uzyskać. To jest o tyle ważne, że tu można uzyskać informacje na przykład o nocnej świątecznej opiece lekarskiej, o najbliższym S O R, o aptece, gdzie znajdzie się lek, oraz o czasie na przykład najkrótszego oczekiwania do lekarza specjalisty. Ta usługa nie działa w taki sposób, żeby można było na przykład porozmawiać z każdym lekarzem. To był też ten powód, dla którego nam tak bardzo zależało na tym, żebyśmy wspólnie z firmą Arteria, z grupą kapitałową Arteria wystąpili dla Państwa, żeby też to podkreślić, że ten zakres to informacje w tym zakresie, telefoniczna informacja pacjenta, a nie udzielanie bezpośrednich świadczeń zdrowotnych przez telefon. Taką usługę nasze firmy wspólnie realizowały ze sobą wcześniej. To była usługa, która nazywała się tele, Teleplatforma Pierwszego Kontaktu, T P K, Teleplatforma Pierwszego Kontaktu. W tym zakresie tą usługę obecnie od Narodowego Funduszu Zdrowia przejęło i realizuje Ministerstwo Zdrowia. Proszę Państwa, czekając, mam nadzieję, wkrótce na powrót Dominika, który po prostu być może ma jakiś problem z internetem, przejdę do tego, żeby powiedzieć o tym, co w tej chwili Migam robi i co zrealizowało w ramach dostępności dla osób niesłyszących z Ukrainy. Od wczoraj, czyli od pierwszego marca, uruchomiliśmy w pełni darmową infolinię, którą, która pozwala na połączenie wideo z tłumaczami posługującymi się ukraińskim językiem migowym. Chcemy pomóc przybywającym do naszego kraju osobom niesłyszącym z Ukrainy i w ten sposób Migam zapewniło ze swojej strony takie działanie i tą dostępność. Jest już Dominik, przywracam Cię tutaj do nas, do studia.
Dominiku, ja zdążyłem w międzyczasie powiedzieć o tym, że czym, czym tak naprawdę różni się obecnie ta telefoniczna informacja pacjenta od teleplatformy pierwszego kontaktu, którą realizowaliśmy wspólnie wcześniej, ale która w tej chwili jest obsługiwana przez inny podmiot i jest przy Ministerstwie Zdrowia. Czyli przede wszystkim podkreśliłem, że tutaj tych świadczeń medycznych nie obsłużymy, tylko udzielimy informacji o tym, jak te usługi mogą być przez kogoś innego świadczone.
Tak, tak, jak najbardziej. Przepraszam, jakaś złośliwość rzeczy martwych. Specjalnie, specjalnie dzisiaj zostałem w miejscu, gdzie wydawało mi się, że tą łączność będę miał stabilną. Natomiast rzeczywiście zakres, zakres usługi jest inny. Tutaj ta nasza rola to jest rola bardziej informacyjna, bardziej wskazująca drogę, którą powinien pacjent podążać. Natomiast w tym tygodniu została też wydzielona specjalna kolejka do obsługi w języku zarówno ukraińskim, jak i polskim na telefonicznej informacji pacjenta, która właśnie informuje o świadczeniach, które są dostępne dla osób przybywających z Ukrainy. Więc taka pomoc jest dostępna, jest poprzez ten numer telefonicznej informacji pacjenta. Możemy takie informacje uzyskać i możemy też uzyskać aktualnej, mamy dostęp też do aktualnej, aktualnej wiedzy na temat tego, z jakich świadczeń i gdzie osoby przybywające z terenu Ukrainy będą mogły skorzystać. Wydaje mi się, że to nie jest pierwsza potrzeba, te świadczenia medyczne, jeżeli ktoś nie jest przewlekle chory, ale im więcej osób będzie przybywało do naszego kraju, zostanie w tym kraju odrobinę dłużej, będzie potrzebowało z takiej pomocy skorzystać od, nie wiem, podstawowej pomocy w przypadku jakiegoś zachorowania do, do bardziej skomplikowanych sytuacji medycznych, z którymi być może będziemy mieli wkrótce do czynienia.
Więc na pewno te nasze wspólne działania w tym zakresie, w którym Migam zapewnia dostępność w tym wypadku całodobowo, bo to też trzeba podkreślić, że te połączenia dla głuchych z tłumaczami polskiego języka migowego my mamy możliwość i zapewniamy całodobowo. Niestety ta usługa, którą teraz uruchomiliśmy, jeśli chodzi o darmowy dostęp do tłumaczy języka ukraińskiego, jeszcze całodobowa nie jest. To jest dopiero pierwszy etap. My w tej chwili przeznaczamy na to tylko i wyłącznie własne środki jako firma Migam, więc i tak zatrudniliśmy pierwszą grupę tłumaczy.
do nas w tej chwili na umowę o pracę, żeby dla Państwa tą dostępność dwujęzycznie świadczyć i realizować. Dominiku, powiedz mi, bo mówiłeś mi o tym, że tych infolinii i tych różnych działań, bo to warto też podkreślić, że Grupa Kapitałowa Arteria jest potężnym podmiotem, jeżeli chodzi o liczbę różnych infolinii, które obsługujecie i bardzo wiele z tych infolinii jest dostępnych dla osób, które mówią tylko po ukraińsku, bo w tym zakresie obsługujecie. Tylko mówimy tutaj cały czas o fonicznym ukraińskim, bo, bo to jest usługa, którą realizujecie. Możesz coś, coś więcej na ten temat powiedzieć? Dużo, jakie to są obszary, chociaż tematy?
To są w tym momencie obszary na przykład telekomunikacyjne, obszary związane ze zdrowiem. Natomiast te potrzeby bardzo dynamicznie pojawiają się po stronie wszystkich klientów, bo obsługujemy, obsługujemy różne instytucje, które dotychczas nie oferowały obsługi tej fonicznej w języku ukraińskim. Natomiast od tego tygodnia, od końca ubiegłego tygodnia te potrzeby się pojawiają i zakładam, przypuszczam, że będą narastały z każdym kolejnym dniem, bo ilość zapytań jest naprawdę bardzo duża. Więc staramy się na to oczekiwania naszych klientów reagować i dostarczać osoby, które obsługu- będą obsługiwały klientów ze znajomością języka ukraińskiego, no bo taka jest potrzeba akurat czasów, w których jesteśmy i chwili, i te obszary są mocno rozbudowywane. Natomiast no, podejmujemy też dodatkowe działania, oprócz tych takich działań typowo komercyjnych na zlecenie naszych klientów, to chciałem też powiedzieć o jednej inicjatywie, która w grupie Arte- Kapitałowej Arteria miała miejsce i ta usługa już działa. Zarząd Grupy Kapitałowej Arteria postanowił wesprzeć którąś z organizacji wspierających imigrantów przybywających do kraju. W ubiegłym tygodniu zostały nawiązane pierwsze kontakty i uruchomiliśmy już pierwszą usługę. To jest zespół konsultantów, który wspiera Urząd do Spraw Cudzoziemców całodobowo, więc nasi konsultanci w ramach takiego bezpłatnego wsparcia wspierają tą instytucję i wspierają osoby przybywające do krajów. Obsługa odbywa się w czterech językach: ukraińskim, polskim, rosyjskim i angielskim, podobnie jak te, na telefonicznej informacji pacjenta. No i takich inicjatyw jest więcej, ponieważ no, prowadzimy też rozmowy z jednostkami samorządowymi, które potrzebują tego wsparcia, nie mają doświadczenia na przykład w obsłudze telefonicznej i potrzebują wsparcia w takiej bieżącej koordynacji informacji, które spływają z terenu, więc tutaj też jesteśmy otwarci na to, żeby taką współpracę nawiązywać Tam, gdzie będzie możliwość, oczywiście będziemy starali się albo usługę realizować po najniższych kosztach, albo nawet przy jakichś <clears throat> minimalnych kosztach, albo nawet za darmo, w zależności od tego, jaka to będzie skala wsparcia, bo wiemy, że no potrzeba, potrzeby są duże, szczególnie po stronie organizacji charytatywnych.
No, my w tej chwili też jako, jako Migam, także ze względu na fakt współpracy z Grupą Kapitałową Arteria, my od samego początku deklarowaliśmy, że ta usługa, którą uruchomiliśmy, tego dostępu do tłumaczy języka ukraińskiego w tej chwili jest przez nas finansowana, jest ona do dowolnej sprawy, więc też w każdym zakresie, czy, czy to tak jak ty realizujesz teraz to, to dla Urzędu do Spraw Cudzoziemców, czy, czy w innych instytucjach, Migam jest, jest otwarte na to, żeby, żeby pomóc, żeby tych tłumaczy, którzy już z nami w tej chwili współpracują, zaangażować do tego, żeby faktycznie głusi przybywający z Ukrainy, żeby mogli się porozumieć. Drodzy Państwo, pamiętajcie o tym, każdy kraj ma własny język migowy, dlatego właśnie są dzisiaj z nami dwie tłumaczki. Diana tłumaczy na polski język migowy, P J M, język naturalny głuchych mieszkających w Polsce. Pani Olena tłumaczy na ukraiński język migowy, czyli język naturalny głuchych, którzy mieszkają na terenie Ukrainy. To jest bardzo ważne, żebyśmy o tym pamiętali, że, że każdy kraj ten własny język migowy ma. Dominiku, czy, bo dzisiaj, dzisiaj chyba mamy, poza faktem, że mamy potwierdzenie, że nas dobrze słychać i widać, za co dziękuję, no dzisiaj faktycznie może mamy troszkę, troszkę mniej aktywną widownię. Czy ewentualnie jest coś jeszcze, co, co, co uważasz, że warto by było, żebyśmy powiedzieli?
To znaczy tak, no to, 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 co, to, co obserwujemy i co widać też na naszym rynku call center, to ten dostęp do obsługi osób głuchych jest zauważany przez wiele organizacji, wiele firm. I Paweł, to co robicie, wydaje mi się, że jest takim krokiem naprzód i bardzo szybką reakcją na tą sytuację, która się obecnie dzieje na Ukrainie. Więc wielu osobom, które przybywają do Polski, no zakładam, że to tego wsparcia będziecie w stanie udzielić. Zakładam, że my też będziemy w stanie w razie potrzeby jakoś Was wesprzeć. Tu chciałem tylko jedną rzecz sprostować, bo akurat tę infolinię dla Urzędu do Spraw Cudzoziemców To jest inicjatywa koleżanek moich ze stolicy, więc to, to nie jest absolutnie moja zasługa i nie chciałbym jej sobie przypisywać.
Rozumiem.
Szybka inicjatywa, szybki kontakt z klientem i okazało się, że, że szybki sukces, ponieważ usługa działa i już może tak naprawdę wspierać osoby przybywające do Polski. Natomiast w kontekście tego, co się u nas dzieje, bo tu wydaje mi się, że o tym też rozmawiamy, ja jestem bardzo mocno zbudowany tym, jak branża reaguje, jak generalnie polskie firmy, osoby indywidualne reagują też i wspierają polskie samorządy, wspierają przybywające osoby do naszego kraju. I zakładam, że my jako, jako społeczeństwo będziemy się musieli też otworzyć znacznie szerzej na tą nową kulturę, dostosować się też do sporej grupy osób, która do naszego kraju przybędzie i nauczyć się w tym wszystkim też funkcjonować. Mam nadzieję, że, że też dzięki temu uda się nam, ponieważ to zapotrzebowanie na rynku pracy cały czas jest i z perspektywy też usług, które świadczymy, my cały czas szukamy pracowników, więc ja też mocno liczę na to, że będziemy mogli wesprzeć osoby przybywające do Polski, które często nie mają punktu takiego zaczepienia, tym, że po prostu damy im pracę. Więc jeżeli będziemy mieli takie osoby, które będą chciały podjąć jakąś pracę, wiemy, że urzędy pracy otwierają się na zatrudnianie osób przybywających, uciekających przed wojną, więc my jak najbardziej otwieramy tutaj wszystkie drzwi, jeżeli tylko będzie możliwość, będziemy starali się wesprzeć jak największą grupę osób tym, że damy, damy osobom przybywającym do naszego kraju zatrudnienie.
No, dziękuję, że opowiedziałeś o tym obszarze zatrudnienia. To jest też coś, co jest dla nas ważne w grupie Migam. Współpracujemy jako Migam także z drugą spółką, firmą Praca Bez Barier, która zajmuje się aktywizacją zawodową, szukaniem pracy właśnie dla osób z niepełnosprawnościami. I nawet muszę się z Wami podzielić, drodzy widzowie, i, i z Tobą, Dominik, i, i z tłumaczkami taką informacją, że wczoraj przyszedł do naszej firmy człowiek, który myślał, że może mógłby z nami zacząć współpracę jako tłumacz ukraińskiego języka migowego. On akurat nie słyszy, więc byłaby trudność, żeby jednocześnie obsługiwał głosowo i fonicznie na przykład po polsku, choć on akurat zna polski migowy i ukraiński migowy, ale porozmawialiśmy i okazało się, że Denis jest dentystą z dokumentami, które pozwalałyby mu wykonywać pracę w swoim zawodzie. Ja już do jednego z naszych klientów, z którymi pracujemy w Migam, od razu wczoraj zadzwoniłem I wydaje mi się, że nawet po tym webinarze będę przesyłał właśnie dokumenty Denisa do, do, te, do tego zakładu leczniczego, gdzie być może jako dentysta będzie mógł zacząć pracę, więc oczywiście nie robimy tego za, za, za pieniądze jako Praca Bez Barier w tym wypadku, po prostu chcemy pomóc, tak? I to, to jest to, na czym nam bardzo zależy. Mam nadzieję, że tych okazji do, do pomocy, do tego, żebyśmy te wszystkie kontakty i firmy, z którymi się znamy, też zaangażowali do tego, żeby tą dostępność jak najszerzej zapewniać, że po prostu do tego przejdziemy. Tak jak powiedziałem, w tej chwili jako Migam mogliśmy pozwolić sobie na uruchomienie tej usługi tłumaczenia na ukraiński migowy w wymiarze dwunastu godzin dziennie w trakcie pięciu dni roboczych, czyli od poniedziałku do piątku, od ósmej do dwudziestej. Natomiast zobaczymy, jak, jak się dalej to potoczy. Może będziemy faktycznie też my rekrutowali właśnie zaraz kolejne osoby z myślą o tym, że gdybyśmy mieli uruchomić usługę całodobowo na przykład, bo jednak też ma to znaczenie, w szczególności w tym zakresie tych spraw przez całą dobę do nas przybywających uciekinierów przed straszną wojną, która trwa w tej chwili na Ukrainie. To, drodzy Państwo, no, wydaje mi się, że jeżeli nie mamy dzisiaj jakiegoś tutaj zaangażowania ze strony widzów, pytań czy komentarzy, bardzo serdecznie chciałem podziękować. Zgodnie z naszym planem webinary mają trwać dwadzieścia minut, dziesięć minut na dodatkowe pytania czy, czy odpowiedzi, więc też ze względu na szacunek dla czasu pracy naszych tłumaczek, myślę, że będziemy, będziemy powoli kończyli. Zobaczymy, drodzy Państwo, jak będzie, jeśli chodzi o kolejny w przyszłotygodniowy webinar. Mamy zaplanowany temat, który dotyczy dostępności na uczelniach wyższych. Będziemy to potwierdzali. Być może będzie tak, że jeden webinar w przyszłym tygodniu zrobimy zgodnie z naszym planem właśnie o dostępności i będzie to ten webinar o uczelniach wyższych, a w drugi z tych dni, które pierwotnie zakładałem jako to albo to, czyli środa albo czwartek o dwunastej na nasze webinary, przeznaczymy na webinar typowo skierowany właśnie dla osób, które przybywają do nas z Ukrainy, osób niesłyszących, żeby właśnie podzielić się tą wiedzą, którą też na bieżąco zdobywamy o waszej sytuacji jako osób uciekających przed wojną, która się toczy w waszym kraju.
Mam nadzieję, że, że to wszystko skończy się jak najszybciej waszym zwycięstwem i bardzo, bardzo wam dziękuję. Dominiku, dziękuję tobie za tą rozmowę. Tak samo dziękujemy też Dianie i pani Olenie za, za tłumaczenie tego spotkania.
Dziękuję również. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.